Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska. Oto kolejny odcinek WWE Shortcut. Tak, jeszcze seria nie umarła, z mojej strony jeszcze zamierzam nagrywać te odcinki. No ale przepraszam was, że przez ostatnie tygodnie no nie była to seria regularna, ponieważ no musicie przyznać, że ostatnie tygodnie w wykonaniu World Wrestling Entertainment to jest jedno wielkie dno, aż po prostu ostatnio pomyślałem sobie, czy by nie przejść na AEW, szczególnie, że przyszedł tam najlepszy wrestler na świecie Andrade, no ale jeszcze zostanę z Vince'em, może mnie jeszcze zaskoczy. No tak, ostatnie tygodnie, szczególnie Raw, to było dno. Jednak co mogę powiedzieć na temat wczorajszej tygodniówki, jaką było SmackDown? Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio. Także bez większego, dłuższego przedłużania. Jeszcze tylko oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i zobaczmy, co wydarzyło się na SmackDown, gdzie to są moje notatki tutaj dnia 11 czerwca 2021 roku. I zaczęliśmy od przejścia na backstage, gdzie siedział nasz mistrz Universal Roman Reigns. Wraz z nim stał oczywiście, a raczej stali Jey Uso oraz Paul Heyman. No i dostaliśmy skróty z tego, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu. No będę w sumie mówić, co wydarzyło się w zeszłych tygodniach, ponieważ odcinków u mnie nie było. No to była walka The Usos kontra Rey Mysterio i Dominic Mysterio, nawet dwie takie walki, oczywiście o tytuły SmackDown Tag Team. O Boże, jeszcze w tym miejscu zapomniałem wspomnieć. Być może mój głos będzie trochę zniszczony, ale krtań trochę daje mi o sobie znać, więc jakby co, to przepraszam. No więc była walka Mysterios kontra Usos, no i w drugiej walce, ponieważ w pierwszej chyba tam Jey albo Jimmy skickoutował, no a sędzia tego nie zauważył, no a w drugiej walce przerwał to wszystko Roman Reigns, no i wytłumaczył się, że tak naprawdę to on chciał uratować Usosów, a to wszystko po to, żeby uratować szacunek rodziny. No i on wie, że Jey to rozumie, jednak nie wiadomo, czy Jimmy to rozumie i wtedy na arenę wyszedł właśnie nikt inny jak brat Jeya, Jimmy. Stwierdził on, że w tym tygodniu powinni oni celebrować wraz z bratem zdobycie mistrzostw tag team, jednak oczywiście przez Romana to się im nie udało, no i stwierdził, że tak naprawdę to Roman zrobił to specjalnie, gdyż jest on zazdrosny, że The Usos mogliby być na tym samym poziomie co Roman Reigns i to oni mogliby reprezentować rodzinę, a nie właśnie sam Roman. No i na końcu stwierdził, że będzie próbował Jeya od Romana rozdzielić, czy to mu się uda, no zobaczymy dalej. Jednak następnie ujrzeliśmy pierwszą walkę, czyli Kevin Owens i Big E w tag team meczu przeciwko Apollo Crewsowi i Samiemu Zaynie. Walka chyba ok, w sensie chyba nie ma na nic za bardzo narzekać. Panowie, to no ta czwórka jest naprawdę bardzo dobrymi wrestlerami, więc trudno się dziwić, że walka nagle miała być jakaś bardzo słaba. Skończyło się to wszystko po tym, jak Sami próbował wykonać Helluva Kick, jednak Kevin to skontrował i wykonał stunner.
No i w taki sposób drużyna Face'ów wygrywa, jednak od razu po walce Apollo wziął mikrofon i powiedział: nie powinniście celebrować, ponieważ nie przypięliście mnie, nie pokonaliście mnie, tylko przypięliście właśnie Samiego Zayna, który jest idiotą i że w przyszłym tygodniu wyzywam was ponownie na tag team match, jednak tym razem w moim narożniku razem ze mną walczyć będzie nikt inny jak Commander Azeez. Oczywiście Sami się zdenerwował, powiedział: no jak możesz mnie nazywać idiotą, jednak wtedy nasz Polak rodak go bardzo ładnie zaatakował. No i tak w przyszłym tygodniu dostaniemy taki pojedynek tag teamowy. W ogóle kiedy jest Hell in a Cell? Muszę to sprawdzić. Dobra, jestem z powrotem. Hell in a Cell jest już w przyszłym tygodniu, więc nie wiem, czy zdążymy zrobić jakiś pojedynek taki dobry o ten tytuł interkontynentalny. Myślę, że zapowiada się Triple Threat match właśnie na tej gali, no albo po prostu to ominą. Jednak, no dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłym tygodniu. Później przechodzimy na zaplecze. Na początku Rey coś tam gada z Pearce'em, jednak wiadomo, jest taka jakby muzyczka, no i nie wiemy dokładnie, o czym on z tym Pearce'em rozmawia. Potem podszedł do Street Profits Chad Gable, który chciał ich przeprosić za atak Otisa w zeszłym tygodniu i że w ramach przeprosin nie będzie dzisiaj tag team meczu. Tam Street Profits coś tam zaczęli z niego żartować, on powiedział: wiecie co, jednak będzie pojedynek tylko singlowy, no i wyzywam jednego z was, Otis zostanie gdzieś tam na zapleczu, no ale wtedy drugi z was również musi zostać na zapleczu, no i ostatecznie będzie z Chadem Gable walczyć Montez Ford. A na końcu tej serii segmentów do Jaya podszedł Roman Reigns i zapytał się, gdzie jest Jimmy. A Jay mówi: w naszym locker roomie, a Reigns taki, z taką beką, to Usosi mają locker room, to raczej powinno być nazwane locker room kuzynów Romana. No i ogólnie bardzo śmieszna była reakcja Reignsa, który po prostu cisnął bekę z tego, że oni w ogóle mają swój locker room. To jest właśnie ten szacunek dla rodziny, o którym mówi Roman Reigns, jednak on jest niesamowity, więc w sumie on może robić wszystko. A następnie kolejny pojedynek Carmella kontra Liv Morgan. Liv Morgan wygrała, w sumie nothing special, nie będę się nad tym rozwodzić. A po walce Carmella podeszła do konferencjera i powiedziała mu, żeby ten powiedział, że ale nadal najładniejszą kobietą w WWE jest Carmella. No, przemilczmy to i po prostu przejdźmy dalej. A następnie był talk show Bayley, czyli Ding Dong Hello, której gościem był tym razem Seth Rollins. W ogóle na początku śmieszny boczyk, nie wiem, czy to zauważyliście, oglądając galę, ale kiedy właśnie Bayley weszła do swojego talk show, to co było napisane jakby na takiej plakietce: WWE Champion Brock Lesnar with Paul Heyman, więc to na pewno to nie był przypadek, to po prostu był teaser tego, że już na SummerSlam powróci bestia Brock Lesnar, który zmiażdży, nie wiem, Romana albo Bobby'ego. W sumie bardziej bym wolał zobaczyć walkę Bobby kontra Brock. Myślę, że to byłoby potężne. Jednak tak, jej gościem był Seth Rollins i naprawdę muszę stwierdzić, że chemia pomiędzy tą dwójką była naprawdę znakomita. Idealnie się dopełniali, po prostu zarówno Seth, jak i Bayley w aktualnych swoich heelowych postaciach To jest coś niesamowitego. Cały ten segment wyglądał mniej więcej tak, że na początku było puszczone to, co Bayley zrobiła Biance w zeszłym tygodniu, w sensie, że dała jej tam promo i tam wszystkie LED screeny pokazywały Bayley, która się śmiała, no i potem oni takie haha, ale to było śmieszne i zaczęli się śmiać, a potem pokazali, jak Seth Rollins kilka tygodni temu zaatakował Cesaro i też zaczęli się śmiać, że haha, ale śmieszne, ale śmieszne, aż tu nagle do drzwi Ding Dong Hello zadzwonił dzwonek i wszyscy zdziwieni, kto to może być, i otworzył Seth Rollins, a kto się ukazał za tymi drzwiami? Nikt inny jak powracający po chyba jakichś 3 tygodniach Cesaro, który, no wiadomo, zaatakował Setha. I Boże święty, jak ja tego nienawidzę, po prostu, o Boże, to było z The Mizem chyba po WrestleMania, kiedy zrobił to Damien Priest i teraz zrobili to samo, czyli zdjęli mu spodnie i był w samych majtkach, ale to jest śmieszne. Nie, po prostu ja tego nie kupuję i kiedykolwiek będę to robić, to będę robić za 10 lat, 20 czy 30, ja tego nie będę kupować. No i podczas ataku Cesaro, no to cały jakby set, znaczy, <laughs> to jednak śmiesznie wyszło, bo Seth Rollins i Seth, w sensie, że różne rzeczy, które są w tym Ding Dong Hello, no ale Seth i Seth zostali zniszczeni, no i wyszła Bianca, która zaczęła się śmiać, więc ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, czy jakoś tak to leci. No i dalej wywiad z Reyem Mysterio, który powiedział, że no w zeszłym tygodniu Dominik został zaatakowany przez Romana Reignsa i że Roman Reigns może interesować się własną rodziną, ale lepiej niech nie wchodzi w interesy mojej rodziny i ja będę teraz chronić swoją rodzinę i no w ogóle Roman Reigns będę mieć coś do powiedzenia. A następnie walka Montez Ford kontra Chad Gable. Początek walki znakomity. Wiadomo, Chad Gable to jest totalny kozak, Montez Ford też kilkukrotnie już pokazał, że nawet w singlowych pojedynkach jest w stanie wykręcić coś bardzo dobrego. Jednak końcówka, no chyba był to lekki boczek, ponieważ Montez Ford wchodzi na trzecią linę, wykonuje swojego ultra super splasha, przypina go i chyba było zaplanowane, że Otis przerwie ten pin, jednak Chad Gable musiał skickoutować i dopiero wtedy Otis zdążył, więc no takie trochę lekkie papaszango, no ale trudno, jak to się mówi. W ogóle Otis zmienił outfit. Znaczy nie outfit w sensie nie ubrania, tylko zgolił brodę. Tak na początku przyszedł i mówię sobie, coś tu jest nie tak, coś mi w tym Otisie nie pasuje. Znaczy miał związane włosy, to jedno, ale drugie, no coś tu jest nie tak, a potem po jakiś czas, a no tak, przecież on nie ma brody. Tak byłem zdziwiony, czemu Angelo Dawkins od razu nie biegnie pomóc, jednak chyba już został on zaatakowany przez Otisa wcześniej. No i tak Otis kilkukrotnie wykonał splash na Montezie Fordzie, no i najprawdopodobniej ta rywalizacja będzie kontynuowana, a dalej chyba najgorszy storyline tej dekady. Wiem, że ta dekada zaczęła się 6 miesięcy temu, o Boże, moje gardło, nie wytrzymam chyba do końca odcinka. Dekada zaczęła się 6 miesięcy temu, jednak wątpię, że będzie w stanie ktokolwiek zrobić coś gorszego niż rywalizacja Shinsuke Nakamura kontra Król Corbin. Walka chyba czwarta tej dwójki, tak, czwarta, bo później będzie to kontynuowane. No i zakończyła się po roll-upie, Shinsuke roll-upuje Króla Corbina.
Normalnie bym nie narzekał tak bardzo, ale chyba w każdym pojedynku tej dwójki walka kończy się po roll-upie. No i na początku Shinsuke bierze koronę, potem król bierze koronę Shinsuke, a potem Shinsuke znowu królowi. W ogóle jeszcze jest ten Rick Bugs, Books, nie wiem, kto to kurde w ogóle jest. No i Shinsuke na końcu ma koronę, no i ucieka. Już tutaj od razu wspomnę, bo może później zapomnę, a jest to naprawdę bardzo istotne, że właśnie król Corbin podszedł do Adama Pearce'a i Sonyi Deville i powiedział: ja chcę swoją koronę z powrotem. Tamci zaczęli się śmiać i powiedzieli: no już macie 2-2 w swojej super ekstra duper rywalizacji, no ale w przyszłym tygodniu będzie wasze ostatnie starcie. Trzymam cię za słowo, Sonya, trzymam cię za słowo, że to będzie ostatnie starcie tej dwójki i będzie to właśnie starcie, którego zwycięzca dostanie tą koronę, więc amazing. No i przechodzimy do, można powiedzieć, ostatniego segmentu. Znaczy, to są dwa segmenty, ale można chyba je połączyć w jedno. Na początku Roman, który wchodzi do locker roomu Usosów. Jest Andre the Giant, no, Memorial Battle Royale Statue. Nie zapomnieli w tym roku. Tak weszli do tego locker roomu i patrzę, jest to trofeum. Mówię, wow, nie zapomnieli jeszcze o tym, a to już mamy 2 miesiące po WrestleMania. Zwykle zwycięzca Andre the Giant Memorial Battle Royale pojawiał się ze swoją statuetką tylko i wyłącznie WrestleMania, a tutaj cały czas pamiętają, że to Jey właśnie w tym roku wygrał, znaczy nie na WrestleMania, tylko na SmackDown WrestleMania Edition, no ale wiadomo, o co chodzi. No i co tam Jimmy powiedział do Romana? Powiedział, że od dzieciństwa Roman chciał ich kontrolować, że chciał wszystko kontrolować, że zawsze chciał być tym najlepszym i że tak naprawdę Jeyowi o ten tytuł Universal nie chodzi, że nie chce mu go odebrać. Co byłem zdziwiony, ponieważ myślałem, że skoro w zeszłym roku na Hell in a Cell to Roman walczył z Jeyem, to może w tym roku na Hell in a Cell Roman będzie walczyć z Jimmym. Szczególnie, że akurat takiego powrót się ułożył, jednak jak później się dowiemy, no chyba Roman podczas tejże gali pay-per-view będzie miał lekko innego pretendenta. No ale wtedy właśnie, kiedy tamci zaczęli się kłócić, Jey powiedział: mam was dosyć obu, mam dosyć ciebie, Jimmy, mam dosyć ciebie, Roman, ja sobie idę, a wy tam sobie załatwiajcie sprawy. A całą tą rozmowę zakończył Roman Reigns, który dał naprawdę świetne promo. Po prostu każde słowo wypowiadane przez Romana Reignsa to jest istny majstersztyk i można byłoby to zapisywać w jakiejś książce, a potem sprzedawać z dość dużym zyskiem. No ale ogólnie w skrócie chodziło o to, że powinni wszyscy razem dbać o dobre imię swojej rodziny i że Jimmy powinien dbać o swojego brata, żeby razem osiągnęli jak największy sukces. No i wtedy na arenie pojawił się Rey Mysterio, który wyzwał Romana Reignsa, w sensie powiedział: no Roman Reigns, wychodź. No i wtedy Roman Reigns wyszedł. No i gdy podszedł do ringu, no to Rey powiedział: wiesz co, ja cię uznaję, to jest twój catchphrase, acknowledge me, I acknowledge you. Ale uznaję go za dupka, uznaję go za przegrywa, który nie potrafi sam dbać o swoje interesy. No i Chyba co najważniejsze, uznaje go za swojego pretendenta na Hell in a Cell o pas Universal. No i chciał teraz usłyszeć, czy Roman również uznaje go za swojego pretendenta, jednak Romek zaczął od tego, no uznaję cię za ojca, no i Rey nie wytrzymał, wyjął nie wiem skąd candlestick, zaczął atakować Romana, jednak troszkę nieudolnie, jednak na pomoc swojemu ojcu przyszedł nikt inny jak Dominik Mysterio, który kilka chwil później otrzymał potężny powerbomb poza ring. No i Roman Reigns jest totalnym koksem. No i w sumie tak myślę sobie, czy Rey Mysterio jest dobrym przeciwnikiem? Znaczy wiadomo, Mysterio to jest duże nazwisko i jest to legenda tego sportu, więc to zawsze jest fajne. Jednak to jest chyba taki pretendent, gdzie jest najmniejsze prawdopodobieństwo, że Roman ten tytuł straci. No bo wyobrażacie sobie, żeby w tym momencie Roman Reigns przegrał z Reyem Mysterio na Hell in a Cell. Nie wiem w ogóle, czy to jest potwierdzone, ale raczej jak już taki segment zrobili, no to najprawdopodobniej taką walkę ujrzymy. Jednak, no raczej Roman dalej będzie mistrzem i być może dopiero na SummerSlam ujrzymy takiego prawdziwego przeciwnika z krwi i kości. No i w taki sposób chyba możemy kończyć to omówienie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej tygodniówce, piszcie, co sądzicie o w ogóle o ostatnich tygodniach. Nie wiem, może będziemy... W ogóle nie wiem w ogóle, co się teraz dzieje, ale Dynamite jest w piątek i nie mam pojęcia, kiedy to się zmieniło. Ale jeżeli chcielibyście, żeby w przyszłości odcinki piątkowe ze SmackDown, w sensie sobotnie, ale o tygodniówkach w piątek, bo ja nie wiem, czy teraz to Dynamite, co było w piątek, czy teraz będzie tak regularnie w piątki, czy co jakiś czas, możecie też pisać o tym w komentarzach. No przez ostatnie tygodnie nie jestem aż tak bardzo na czasie, jak to było powiedzmy jeszcze przed WrestleManią, gdzie miałem sobie troszeczkę więcej czasu. No ale jeżeli tak to jest na stałe, to piszcie, czy w sobotę chcielibyście oglądać Shortcut jednocześnie ze SmackDown oraz z Dynamite. No, to by było chyba na tyle. Mówi do was Lesiu z AttitudePolska. Lajkujcie, subskrybujcie, no i słyszymy się już wkrótce. Cześć!